Siemanko, dostałem od firmy Kitech jako ciekawostkę, bo już nie naprawiam laptopów, jak wiecie, ale hobbystycznie czasem sobie coś dłubnę. No to powiem Wam fajną rzecz. Jest to taka płyteczka, zaraz Wam pokażę z innej perspektywy, dzięki której możemy wybrać sobie moc zasilacza Lenovo, H P, Dell, by nie mieć iluś tam dziesiątek zasilaczy, tylko jeden zasilacz serwisowy. Tutaj trzeba dobrać zasilacz do największej mocy. Myślę, że taki dziesięcioamperowy starczy. No i podłączamy sobie do tych dwóch pinów, padów, plus minus, a wychodzą nam z trzech niezależnych wyjść po prostu przewody do różnych modeli laptopów. No, a z tej perspektywy wygląda to tak. Jest to dosyć czytelne, proste. Mamy trzy niezależne zworki, którymi przestawiamy sobie. Oczywiście nie robimy tak, by trzy zworki były na jednym modelu laptopa, no bo raczej twórca tego nie przewidział, więc ja proponuję używać tylko no jednej, tak jak jest to zalecane. No i wybieramy sobie, czy chcemy używać Della, H P czy Lenovo. Mm, po prostu podłączamy ten, ten przewód od ładowarki, który mamy, bo mamy trzy niezależne, więc sobie będziemy mieli trzy. E, tutaj mamy wejście. No super sprawa ogólnie. Bardzo fajna rzecz do emulacji mm, ładowarek, by nie trzeba było mieć kilku różnych. A laptopy są czasem wredne i musi być ta konkretna.